Klimatyzator w domu. A ile za prąd? Klimatyzacja, jak każde urządzenie elektryczne w domu, wymaga zasilania. Ale czy rzeczywiście kosztuje tyle, ile myślisz? Wiele osób wciąż uważa, że używanie klimatyzacji latem oznacza ogromne rachunki za prąd. To mit, który chcę dziś obalić. Podczas corocznych serwisów u moich klientów często pytam o koszty użytkowania. Ich odpowiedzi są jednoznaczne. Miesięczny wydatek około 70 czy nawet 100 zł za energię elektryczną w zamian za ogromną poprawę komfortu w upały to żaden wydatek. Zastanów się przez moment, czy takie kwoty są warte tego, żeby nadal się męczyć w upalne dni i noce? Nowoczesną klimatyzację w pokoju do 20 paru metrów kwadratowych możesz mieć zamontowaną już za 3450 zł z VAT 8%. Odwiedź naszą stronę internetową. Znajdziesz tam wyłącznie sprawdzone, dobrej jakości urządzenia, które służą naszym klientom przez lata. Przestań się zastanawiać i zacznij działać.